Yo, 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 cześć. Witajcie w kolejnym filmiku na kanale AUTOX. Dzisiaj sobie postrzelamy niezbyt długo, bo pogoda taka jest, jaka jest, przed chwilą jeszcze lało, ale żebyście mieli jeszcze coś do oglądania. Następne filmiki już na pewno z Sylwestra będę nagrywał, będzie jakaś część strzelania petardami i ze strzelania wyrzutniami, bo w tym roku mam ich troszkę kupione, a w zeszłym nic nie miałem, w zeszłym miałem same petardy. No, zapraszam do oglądania. Jak wysadzić zamek w Bytowie? Instruktaż. Bomb czerwone, zapalniczka jakakolwiek i oczywiście kamera, żeby uwiecznić ten. A i tu jest jeszcze jedna, żeby tylko przeżyła. Run! <laughs> Wow! Coś tu poleciało w naszą stronę. O fuck! Kurde, żyje ona jeszcze. Bo zamek w Bytowie już nie. Jest coś widać.
Ej, ale bomb czarny jest mocniejszy.
Czerwony jest mocniejszy.
Ale
Tu jest dobra.
słabszy huk, ale mocniej rozwali.
Czerwony.
Jo?
Sprawdzany. Dobra. Jak wysadzić zamek w Bytowie? Instruktaż. Bomb czerwone, zapalniczka jakakolwiek i oczywiście kamera, żeby uwiecznić ten. A i tu jest jeszcze jedna, żeby tylko przeżyła. Run! <laughs> Wow! Coś tu poleciało w naszą stronę. O fuck! Kurde, żyje ona jeszcze. Bo zamek w Bytowie już nie.
Żyje! Czekaj. It's life! Żyje! <laughs> O kur... O, lampeczki mrygają, chyba żyje. Zobaczymy, co z tego nagrania zostanie. It's life! Żyje! <laughs> O kur... O, lampeczki mrygają, chyba żyje. Zobaczymy, co z tego nagrania zostanie. Bomb czarne. Tutaj. Tutaj, tutaj. W beczce z puszkami. Kurwa. Czekaj, co my tu mamy dalej? Ksenderka. Weź mi zapal, ja?
Ty już farba odpadła.
O kurna. Dobra, weź mi... Ja trzymam ksendera.
Aha.
Cześć, gdzie to wrzucimy. Dobra, dawaj tu. A nie, tu było wczoraj. <laughs> Aż beczkę rozsadziło. Czekaj, gdzie by to wrzucił? Dobra, dawaj tu. Ej, palców mi nie zapal! Ło! Kurna, weź, musimy to głębiej, bo to głuchniemy. Syfilis malaris. O! Cześć! Nie, ja nie mam ksendera, ja mam teraz bomb. Wrzuć. Tutaj głębiej. Ej, ale... Może mi... Jo, palce mi zjaraj. No, biegaj szybciej. Z tą boczną dziurą wyszło. Czekaj, ksendera wrzucim w tą rurkę. Okej, ja go znajdę.
Czy bomb nie wejdzie?
Nie, bomb nie wejdzie, ja sprawdzałem wczoraj. Ksendera. Kurde, żebym go wyjął. O, dobra, mam. A ty, a może by to coś jeszcze... Albo nie, dobra, podpalę. No, suń się! Ci po nogach łażę. Co jest? No też daje huk, nie? Tu by jakąś armatę zrobił. Ziemniaka nabił. Tylko żeby na sylwka nie było takiej pogody jak teraz. O, ja mam lampę. Czekaj, dobra, podpalaj, no.
Niby przestało padać, ale zimno. Dobra, idziemy coś dalej wysadzić. Co my tu mamy? Ja Magnum, ale Magnum chyba zgaśnie.
FP3.
Dobra, wrzucisz mi ten. Wrzuć ją w ten. Podpal. Uciekaj pierwszy. Żeby ciebie nie było widać, bo ja to nagrywam już. To się kameruje. Dawaj Maniek, to się kameruje. Dobra, wyrąbię. Ale... Jest gdzieś to... Dobra, weź mi podpal. Magnum. Co zjeść mamy? No, czekaj, ja tu mam tego małego FP3. No, podpalaj. Co tu masz? Dobra, idziemy. To by było na tyle. W kolejnych filmikach piszcie, jak wam się podobało. Znaczy się pod tym filmem. Pomóżcie w rozwijaniu się mojego kanału, udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie. I widzimy się w następnym filmiku. Teraz nagrałbym ich może więcej, jeszcze w tygodniu, ale będę musiał w sobotę, w Sylwestra, bo teraz od wtorku do piątku idę do pracy. O, tu jeszcze coś sobie wywalimy, jeszcze coś znalazłem. Czekajcie. No. Także widzimy się w następnym filmiku. Cześć. Nagrywał dla was ja, czyli AUTOX. Cześć.